Zmienia. A ja śpiewam 2 razy 2 równa się siabadaba. Śpiewam 3 razy 3 równa się siaba dibi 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 di. A przy 5 razy 5 zaraz tańczyć mam chęć. A przy 6 razy 6 znika sens i treść i już nawet nie bardzo mi wstyd. Liczy się tylko rytm. Ja bym mogła być uczoną M. Skłodowską lub Newtonem i odkryć rad lub E równa się MC itd. Itd. Mogłabym jak Archimedes godzinami w wannie siedzieć i na wadze tyle tracić, co ta ciecz. Jasna rzecz. I pisaliby o mnie w podręcznikach, gdyby nie ta uparta muzyka. Bo ja śpiewam 2 razy 2 równa się siabadaba. Śpiewam 3 razy 3 równa się siaba dibi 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 di. A przy 5 razy 5 zaraz tańczyć mam chęć. A przy 6 razy 6 znika sens i treść i już nawet nie bardzo mi wstyd. Liczy się tylko rytm. Śpiewam 2 razy 2 równa się siabadaba. Śpiewam 3 razy 3 równa się siaba dibi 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 di. A przy 5 razy 5 zaraz tańczyć mam chęć. A przy 6 razy 6 znika sens i treść i już nawet nie bardzo mi wstyd. Liczy się tylko rytm.
Szkoło, uczelnio moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność swą całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Wy, mury piękne, które z dala lśnicie, otuchą napełniałyście me naukowe życie. I mnie, ucznia, do wiedzy nagnałyście z trudem i godnie czuwałyście nad tym szkolnym ludem. I łzy się z oczu nieraz obficie lały, gdy do dziennika jedynki się sypały. To nad niejedną głową zbierały się chmury, nikt z całej ferajny nie bywał ponury. Dziś przenoś moją duszę utęsknioną w krainę minioną.
Do tych ław malowanych pismem rozmaitym, żółwionych cyrklami, kolorowym rytem, ta poezja ambitna na nich wypisana przez długie lata będzie uznawana za element twórczości regionu golubskiego i to nie byle jakiego, no bo uczniowskiego.
Tu znajomy inicjał, tam serce złamane, dalej imiona dziewcząt, chłopców wpisane. Na korytarzach zaś, w każdym jednym kącie widniały napisy o miłości mówiące.
Nagle coś z mroku dziwnego się wyłania. Śmieszy, przestrasza, powoduje drgania stropu, co dzielnie spaja wszystkie ściany. To nasza latorośl ma WF kochany. Dzieci, oj dzieci, chyba źle się bawicie. Dla was to igraszka, a tu idzie o życie. I kondycję podłóg, tak pięknie zadbanych, przez panie artystycznie wysprzątanych. Śmieje się dziatwa, leje i potrąca. Ktoś na boisku złapał zająca. Z dala do niego nauczyciel już goni. Co tu się dzieje? I tak, z ogólnego zabiegania rodziły się lekcje polskiego, biologii, śpiewania.
Nikt już nie chce biec. Nigdy żadne z nas do szkoły nie poderwie się, bo do szkoły trzeba dwojga. Jeden pisze, drugi ściąga. Każdy paniom zagaduje, kiedy dwóje daje nam. Bo do szkoły trzeba dwojga. Jeden pisze, drugi ściąga. Każdy innym podpowiada, kiedy pani pyta nas.
Lasy, pola, piasek, woda, słońce, wspaniała pogoda, hasanie do nocy, podchody, dalekie spacery i zimne lody, pełne plecaki, wyjazdy, powroty, pamiątki, wspomnienia i psoty, zielone noce, zwady i przyjaźnie.
Ostatni dzwonek zabrzmi nareszcie, na plecach czuję mrowie i dreszcze.
Ręce mi się pocą, czuję emocje.
Kto z nas otrzyma dzisiaj promocję?
Szanowne grono uśmiech ma na twarzy i już o wakacjach pewnie sobie marzy, a z tyłu rodzice dziwne mają uśmiechy, bo jakie świadectwa wręczą im pociechy, a w podzięce dla nich Belgijka.
Wie wil horen een historie al van ene jonge smid die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit.
Was ik nog, nog met mijn hamer, was ik nog met geweld op mijn aanbelt.
Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien.
Was ik nog, nog met mijn hamer, was ik nog met geweld op mijn aanbelt.
A i uczniów widzę miny niepewne, bo jedni z paskiem odejdą zapewne.
A na innych w domu pasek czeka pewnie. Ale czas rozpocząć widowisko, bo zaraz dzwonek i wakacje blisko.
Cichosza.
Oto jest scena, a na tej scenie będzie za chwilę przedstawienie. Bez żadnej blagi i bez lipy. Różnie się tu przedstawiają typy. Niech się publiczność uspokoi i niech siądzie, na czym da się. Kto nie chce siedzieć, niech postoi i niech się przyjrzy typkom w klasie. Wszyscy gotowi? Czas zaczynać. Niechaj odsłoni się kurtyna.
W tej oto budzie barwny żywot szkolny wiodą różni ludzie, reprezentowane typki, uczeni, leniwcy, zgrywusy, komputerowi maniacy, hobbyści, milczki, aktywni ściągacze, podjadki, myśliwi badacze. Nie sposób jest ich zliczyć, istny kram osobliwości.
Zdążył Kopernik ruszyć ziemię, Gagarin ją obkrążyć, a ja tak sobie drzemię, że na nic nie mam czasu zdążyć. I tym się wśród innych wyróżniam, że się zegarkiem nie przejmuję. Zdążę natomiast dostać dwóje.
To jest ohydne, co on robi. Opinię klasy psuje on nam. Moja postawa klasę zdobi, bo ja się uważnie przyglądam. Jak się na przykład bąki zbija, jak mucha chodzi po pułapie, a lekcja sobie mija, mija, a ja się gapię, gapię, gapię.
Żegnaj nam, szkoło, dziś wreszcie finał. Zakończmy rok szkolny z uśmiechniętą miną.
Ja jestem wypompowana, przeuczona, niedospana.
Chyba lenistwem wyczerpana. Ostatnie badania dowiodły, że leniwi osobnicy.
Oho, nasza uczona dorwała się już do mównicy. Leniwcu, czas wakacji, będziesz odpoczywać w cieniu swej akacji.
Wiecie, mam najnowsze nowiny.
Twoje wieści są zawsze do bani.
Nieprawda, to pewne jak w banku. Wszyscy jesteśmy promowani.
Hurra!
Gdy tylko zabrzmi ostatni dzwonek, to otrzymamy nasze cenzury.
W nagrodę za to pojedę w góry. Och, wspinaczki, wyprawy, nowe trasy, turniej, rozległe hale. Świat jest taki ciekawy. Kiedyś glob opłynę, będzie wspaniale.
I ja wciąż śnię albo marzę, a do nauki czuję niechęć i odrazę. Zawsze do szkoły marzenia noszę, a z lekcji właściwie nic nie wynoszę.
Marzenia bez sensu i bez celu wywiodły już pola wielu.
Wiem, w garść wziąć się muszę, ale bez nauki problemu nie ruszę.
I ja zamiast leniuchować, muszę wakacje nad sobą pracować.
A ja w nagrodę polecę z mamą do Afryki.
Haha, Prymus będzie z małpkami fikał fiki-miki.
Daj spokój, przecież Prymuska pracowała uczciwie, więc w tej nagrodzie się wcale nie dziwię.
Sporo jest różnych szkół na całym świecie, lecz takiej jak nasza na całym globie nie znajdziecie.
Nikt nie urządza tu burd i bujek. Każdy stara się pracować tak, by nie dostawać jedynek i dwójek.
Nikt nie rozsiewa tu żadnych plot, młodszym kolegom nikt nie dokucza, choć czasem wesoło do uczniowskich psot.
Uczniowie żyją ze sobą zgodnie, chłopcy szanują swe koleżanki, a one zawsze ubranie modnie.
Nasze dzieciaki, choć nie anioły i raczej nie lubią ciszy, nie demolują bynajmniej szkoły.
Dyrektor o uczniów dba znakomicie, nauczyciele troszczą się szczerze, pomocą służą wspaniali rodzice.
Teraz czekają nas drogi, wolność, projekty, marzenia. Żegnamy już szkolne progi, po prostu do zobaczenia.
Kochamy lato jak pory roku Vivaldiego. Zmienia się klasa w naszych oczach. Powiedz nam, szkoło, coś miłego. Nie pędź tak, proszę, daj odpocząć.
Życie szkolne jest nowelą, której nigdy nie masz dosyć. Wczoraj zabrzmiał pierwszy dzwonek, dzisiaj czas rozłączyć losy.
Nasza szkoła jest jak drzewo, łamie się, chwieje się w naszych oczach, zmienia się jak pory roku Vivaldiego, czysta zachwytu, łyk nadziei.
Szkoło, szkoło ma najdroższa, będziesz zawsze w mych wspomnieniach, każdy tydzień, każdy miesiąc. Szkoło, szkoło, do widzenia.
Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki nikt tak dziś nie czuje. Tu kwarta, kwinta, tak to szło, raz wyżej w dół, raz niżej w mur. Nieszczęsny król ułożył alleluja. Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Na wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękność jej na zawsze cię pobiła. Kuchenne krzesło tronem twym ostrzegła cię, już nie masz sił, i z gardła ci wydarła alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go? Ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światła błysk, nieważne, czy usłyszysz dziś najświętsze czy przeklęte alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, alleluja,
Alleluja, alleluja.
Poloneza czas zacząć.